Siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to jest dzisiaj w odcinku, w którym będziemy grali tylko Oceaną, czyli jej skinem, jej killofami, no i oczywiście będziemy latać na Fortylle i będziemy strzelać tylko z Auga i Jack Jacka. No i oczywiście będziemy też mieli poboczne leczenie, które będę mógł sobie brać. No i wiadomo, że taki filmik jest chyba git, także co, my już widzimy się w pierwszej gierce, także let's go. Tutaj lecimy busem, oczywiście Fortylla let's go. No i tyle, nie? Nie wiem, czy ktoś ze mną poleciał. Polecieli, dobra, widzę ziomeczka. Trzeba będzie go zabić, bo no kurde, przydałoby mi się solo tą miejscówkę. Nie widzę, żeby był jakiś ziomek bardzo dobry, bo mam landing ma do dupy i nie ma M-ki, a ja mam tą M-kę. Więc co jakbym od razu się na chłopa sfokusował. Dobra, <laughs> leży, Boże, ale... A, nie skomentuję tego. No, uciekał mi bardzo, ale udało się go zabić, dobra. No, nie za ciekawe branie. Dobra, idziemy zaraz szukać oceany i brać sejfik. Mamy strefę, także to na spokojnie. I tu jest wróg, mamy wroga, uwaga. Dobra, musiałem go zabić, sorry, bo wiecie. No bo mógłby przeszkodzić. No ja wiem, że te dwa kile są... Aha, bot mnie trafił. Dobra, bot mnie trafił. Albo to jest typek. I się przebrał. No jest dziwne. Znaczy oczywiście nasza koleżanka Oceana, która umarła. I teraz możemy wziąć pełny zestaw od niej. Dobra. Mamy typa. Ale najpierw się musimy uleczyć. Także najpierw jest leczone. Później zabijamy typa. I lecimy do sejfu. Taki jest plan. Także nie wiem. Oczywiście mówię, no chciałem ze wszystkich auga, no ale jak miałem takich typów, no to nie chciałem po prostu się od nich wywalać, wiecie, tylko wolałem jednak ich pozabijać i mieć po prostu te dwa kile, a później tak czy siak bym do nich poszedł i nie wiem. Zrobimy mały bejcior. Dobra, leży. Co za ziomek? Pod schodami kampił. Naprawdę. Yeah. A właśnie tak coś mówię, co to tam jest, nie? Tak wiecie, nie wiem o co chodzi, jakieś takie dziwne coś pod schodami, a to ten ziomek. No i dobra, mamy 3 kile. I co, lecimy dalej. Mam nadzieję, że się uda wygrać. Nie, no nie mówię, że nie, ale przydałoby się. Oczywiście to leczenie to sobie na razie pomarnuję, bo tak czy siak ten Jack Jack zawsze, który mi się odnawia, będę go pił, ale no... No wiadomo, też takie szybkie leczenie też jest w miarę, może tą kapustę później się... I co mamy ze zrzutu? No i fajnie. No i mamy teraz taki dużo leczenia w sumie i tyle. I co? I możemy się bić. Zastanawiałem się, czy też mogę normalnych augów używać, ale pomyślałem, że no po co mi normalny aug używać? No w sensie, anyway, skoro mam mityczny, no to po co mi drugi?
Dobra. Lecimy. Strefy mamy, ale co prawda jakichś ludzi byśmy mogli spotkać, no bo na daleko to ja ich mogę tak Co? Aha, wir mnie nie wziął XD. Podkrywało i ci ciężko mi jest teraz, wiecie, ogarnąć trochę tą mapkę, bo nie grałem 2 dni. Szczerze, zagrałem może max jedną gierkę przez 2 dni, także teraz jest trzeci dzień i teraz właśnie nagrywam ten odcinek i tak słabo ogarniam. Jedyne, co właśnie zdążyłem zrobić, to chyba wyzwania na trzeci tydzień i właśnie teraz ten challenge robię. Znaczy no, nie wiem, czy to challenge można nagrać, ale wiecie. Aha. No dobra, ten ziomek nie był jakiś dobry, no ale dobra, mamy fraga, nice'u, nice'u. Tak słabo. O, mamy następnego ziomeczka. Dostał, jest, o, jest już biało. Wow, dostałem snajpę. Ten co on próbuje. Dobra, leży, nice. Iceman TDS. No, ziomek widać, że ogarniał, ale za bardzo wychylił i za duży laser mu na początku <laughs> dałem, tak według mnie. Przez ten laser to słabe miał tutaj itemy. Chyba że tam coś... Nie no, słabe miał te itemki, tak szczerze. Jak na osobę, która sobie może wszystko lutować, to słabe miał te itemki. XD. Nieźle. Dobra, a tu jest strefa w ogóle, ty. No Fortylla jest strefa, czyli w sumie nie musiałem wychodzić z miejscówki. No dobra, ale też tam parę fragów chciałem jeszcze zrobić, żeby nie było, że siedzę cały czas i kampię, nie? A to w sumie wypijmy w sumie tego Jack Jacka na 5 HP, na 6 HP, co się będziemy. Dobra, także wypity Jack Jack na 6 HP. Lecimy dalej. Aha, 80 pingu mam, PTW. <laughs> Nieźle. Ja słyszę dziś helikopter. Tam właśnie i lecimy go, palimy. Dostał już dużo. Nie powiem, z 400 AP mu zbiliśmy, ale zostawimy go na razie. Nie no, ten ziomek, tym helikopter to jest jakiś podstawiony aktor, no. No 170. Ale widzę, że do tego ziomeczka to akurat ja chyba muszę go zraszować. Bo nie chcę też dużo ammo marnować, a on może ma dużo ammo.
Dobra, no jestem badziewiem. Dobra, ale... No, no. Nie wnika, nie ma tej gierki, nie ma tej gierki. Tego nie było, to się wytnie, to się, nie, co ja zrobię? Teraz śmiać w komentarzach, że co ty zrobiłeś, podjechałeś chłopa augiem i zabił cię jakiś bambol. No, <laughs> sorry widzowie, no kurde, no zapomniałem, że... No, przecież nawet ja tam 2 minuty chyba temu powiedziałem, że... A, no wiecie, ja tam augiem to nie będę podjeżdżać, tylko... Aj, no cóż, no przepraszam, no ale mam nadzieję, że w następnej gierce będzie lepiej. Także co, Fortylla znowu daleko, jak widzimy, także może tym razem się uda. <laughs> Zobaczymy. Fajnie jakby na samym początku gierki w ogóle znalazł oceanem, jak znalazł na samym początku, to wiecie, to bym się nie musiał martwić, że oszukuję i było git, no ale... Tylko ona, jak mi zaraz wybombi... No właśnie, no, no właśnie, no właśnie, ja może się z nią na razie nie będę bił, bo ona mnie zaraz zabije, ona mnie zaraz po prostu... Chyba że jej głowę ze sztucera trafię? Najgorsze jest to właśnie według mnie z oceaną, że nie wiadomo, czy ją ktoś zabił, czy ona żyje, czy co się z nią dzieje. No ale że działko mnie będzie nawet bić. Nie no, ginę w tym momencie. No i to, <laughs> no nie, no nie, no nie, no. Także co, my się już widzimy w kolejnej próbie, no mam <laughs> nadzieję, że może tym razem się uda, choć już ta druga próba to już była taka fatalna. Dobra, także prawie już dolecieliśmy tutaj na miejscówę. Nie wiem, czy ktoś leci, a leci, ale ktoś ma bardzo niski, niski landing. Ale chyba na statek nawet leci, nie leci na fortylę i na statek, także mamy... Czyżbyśmy mieli free? Jak ją przeszukamy, to zaznaczy się oceana może? Czy jak średnio? No przepraszam bardzo, no ale ja kiedyś znajdę tą oceanę. No przecież to jest śmieszne, no nigdzie jej nie ma. Trzeba jakiegoś bota przeszukać, bo to już nie jest śmieszne, ty. Całą miejscówkę przeleciałem i nigdzie jej nie ma. Boty go podniosły i... To jest bot. Poszukam ją jeszcze, jak już dojdzie strefa i jej nigdzie nie będzie, to po prostu lecimy do następnej gierki, bo nie ma co przedłużać. No i nie wygląda na to, żeby ona gdzieś tu była. Tak szczerze. Tu inne ulepszone skrzynki otwieram. Tu są jeszcze jakieś kroki. No ale to pewnie bot jest, no szanujmy się. Jest oceana! Nie wierzę.
Jest oceana. Już moje nadzieje naprawdę były ostateczne i znaleźliśmy oceanę. I ja pierdzielę, co to jest za gierka w ogóle? Złoty skarb BTW. No i tutaj to ktoś posiadał. Generalnie lucik. Ile maców miał? Co z tym ziomkiem, co tu był? Że on miał tyle maców, tyle wszystkiego i zginął? Gierce zwaliłem tym, że właśnie zamiast grać bezpiecznie, to zagrałem jak najgorszy toksyk i go podjechałem. Chodźmy może po tego zrzuta, bo jakby Launchpad będzie przydatny do tego, żeby uciec. Ej, w ogóle nie wiem, też macie takie dziwne coś, że włączacie mapę i wam się postać? Ja mam tak czasami. Szczerze, zostało top 3. Zostaliśmy 3 osoby, tu jest jeden właśnie za tym domkiem, jeden ziomek i tu po lewo jest też jeden ziomek i nie wiem co teraz. Aha, czyli chłop mi przejął high granda, no dobra. Dobra. No widzowie, przypał jest, bo ten ziomek cały czas tego high granda spamuje. No nie wiem, jak to się skończy, to jest top 3, no jak nie wygram, to nie wygram, no. Nie, nie, top 3, jakiś bambik ze mną wygrywa, no nie, no. Widzowie, no. Także co widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. <clears throat> Ja wam dziękuję. No może kiedyś jeszcze raz zrobię ten challenge i po prostu znowu pójdę na tego auga, może nie wiem, za miesiąc, coś takiego, że jeszcze raz pójdziemy i Oceana XV2 i tam już wygramy. No w tym niestety top 6 i top 3. Tak szczerze mógłbym nawet w tej pierwszej gierce to wygrać, ale no przez moją głupotę niestety przegraliśmy, a w drugiej gierce no to po prostu no nawet jej nie dotknąłem, nawet jej nie znalazłem i chłop podjechał. A w trzeciej gierce no to po prostu widzieliście, że się nie udało, no chciałem na Jack Jacka zagrać, no ale tam był high ground, no i tyle. Także my się widzimy w następnym odcinku, pamiętajcie, że zostawić suba z dzwonem, łapeczkę w górę i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, siemano.